Siema, dzisiaj szybko otwieram sobie to i to i poczekać. Wbiję jeszcze szybko do jednego Big Boxa. Kurczę, gdzie jest? No to na pewno wbijam sobie te i zagramy duocha. Kuba gra, ale nie gra. Mam kruka. Lol, tam ma kruka. Bo zauważyłem na jego profilu. Że Jezus, nie wcale. Nie. Jeszcze go. Jezus. Wow, tu Penny. Wow. Wow, to wow, to tipo. Dobrze gram? Porównajcie jakichś typów. Czy dobrze gram? To będzie szybki odcineczek. Żeby jakaś postać wleciała, najbardziej chcę Gina. Albo jakąś legendę. Mam kruka. Na przykład bym mógł Na Sandy i Spike'a mogę. Bardzo chcę Leona i Sandy. No wszystkie te. Spike'a i Sandy, bo Spike'iem umiem grać bardzo. Wiecie skąd to wiem? Bo no i sobie dobrze pobiłam puchar. Ja mówiłem z tysiąc dwie pucharki. Koledzy. <laughs> Wow. Wow, wow, wow. Uciekamy, uciekamy. Lak, lak, lak. Dobra, robimy. Gdzie ja umiem robić? O ty. Nie lag. Karol, przecież ty szans. Nie idź, nie uciek. Uciekaj. Uciekł, uciekł, uciekł. Uciekł, uciekł. Walą telefon. Muszę mieć drugie miejsce teraz. Powiedzcie, napiszcie w komentarzach, do której klasy chodzicie, bo ja chodzę do szóstej. Mam trzynaście lat. Szukam osób do grania w Minecrafta na mojego kolegi serwie. I na razie jest dobrze z tymi osobami tam. E, easy, tu chyba ktoś jest? Nie? Nie ma. Znowu. To może tutaj ktoś jest? O. Niedługo spróbuję! Spróbuję niedługo zrobić odcinek z Bed Warsów na Abry serwerze na m c gry kropka p l. Ten serwer jest najlepszy. Cały w Polsce wszyscy. I dlatego robię z nich. Co ty, ty? Ult, ult.
No co za noob. Ult, ult. Ja cały czas walę fonem, jak mam minus o kolano, bo mnie to wkurza. No i, i znów mi nie idzie pomóc. Sorry, że tak mówię brzydkie słowo. Wkurza to, no ja pierdolę. Czekajcie. No co za tymbał zjebany. No kurwa, ła. Debilu, wypierdalaj. Ła, kurwa, kurwa. Kurwa, kurwa. Ła, kurwa, jebnę. Je, je, je. I wypierdalaj, suko. A kurwa. Nie fokus. Co za szmata teraz się fokus. Zapisaj no. Dobra, easy, pokonani najlepiej. Nie, tutaj się... No wiedziałam. Ult leci, dlatego ult, ult, ult. Easy. Dobra, otwieramy sobie dwa big boxy. No, kupujemy. O, nawet tyle dwieście dosyć. Co z nim widzicie? I mamy jedną skrzynkę. I patrzcie, kupujemy tego big boxa, bo mega boxa już otworzyłem. I to, i to otwieramy. Najpierw tak. No fajne. A teraz mówimy. sześćdziesiąt siedem końców, dziesięć do M Z, dziesięć do El Primo, dziesięć do Pam, trzy bilety. Proszę, proszę, proszę legendę. Nawet wpiszę. Please. Legend dziewięć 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 pięć. Jakieś tam kody powpisuję, żeby mi legenda wleciała. Proszę. Legendę. I teraz tutaj wpisujemy. Spike, Leon, Leon, i Sandy, please. Legendy.
Nie ma. No sto osiem do Piperki. dwadzieścia punktów do ośmiu bita, dwadzieścia do Franka. Mm, no nawet git. Bo to mają, <laughs> zagram dla was. Mistrzowski spróbuję wygrać. Nie wiem, kim by tu. Nie wiem, ja chcę mieć skin ustaw. Rozum, nie. Bro. Nie wiem. Spróbujemy Pamką. Czy będzie po prostu. Zobacz, no nawet git. Proszę. Lecimy szybko, pyk, rozwalamy, pyk, tipen, era. O niezły będzie za, za niedługo. Hi. Ty uderzyłaś mnie. Ty gnoju. Tutaj ult. Co tam?
Jeszcze nie śpisz?
Tak.
Co?
Tak, i powiedzieć ci coś?
Co?
Co nie, jak dzisiaj yy, robiliśmy coś w książkach, to nie?
No.
To mieliśmy taki tekst i tam trzeba było otoczyć wyrazy, które nie pasują, co nie? I tam było przyby, jeżeli do Betlejem dodatkowi pasterze. <laughs>
Nie słyszę na razie.
Aha.
Zaraz mi się położę.
I tam było grają yy,
Chyba nie oglądam tego. Bolka, Bolka to wiem. Ale on z Van Damme walczył, a nie.
No,
A ten młody znajomy.
Dobra, nie udało nam się. Mamy ten.